Ja nie chciałbym się wpisywać w kalendarium polityków, którzy prowadzą kampanię i występują teraz i przypominają sobie niektóre rzeczy związane z portem lotniczym w Bydgoszczy, bo pragnę przypomnieć, takie kalendarium Państwu przedstawiałem. Moje zainteresowanie portem lotniczym datuje się od dawna, a publiczna dyskusja z marszałkiem Całbeckim dokładnie od 14 października roku 2009. I wtedy, kiedy trzeba, mój klub bądź ja występowaliśmy do prezesa Urzędu Zamówień Publicznych od razu po sprawie, nie czekaliśmy miesięcy 3 albo 4, nie powodowały nami kampanie wyborcze bieżące, które być może się dzieją, natomiast reagowaliśmy w tej sprawie od razu. I w związku z powyższym, w związku ze spotkaniem, które było, a na którym zostało uzgodnione ustalenia pomiędzy prezydentem miasta a zarządem województwa kujawsko-pomorskiego w kwestii dotyczącej odpłatności zaległej za połączenia Ryanaira, chcę powiedzieć tak, że przypominacie sobie Państwo, w miesiącu kwietniu 23 było spotkanie z udziałem między innymi wojewody kujawsko-pomorskiego jako reprezentanta rządu. Dyskutowano na tym długo, cierpliwie o sprawach dotyczących funkcjonowania portu, o połączeniach lotniczych. I wyobraźcie sobie Państwo, ja nie zwoływałem po sesji sejmiku konferencji prasowej, że po tej sesji sejmiku w poniedziałek, że po tym spotkaniu w poniedziałek odbywa się sesja sejmiku, ja zgłaszam punkt dotyczący przedstawienia przez marszałka informacji dotyczącej właśnie tego spotkania, które Państwo zrelacjonowaliście, która zrelacjonowała telewizja. I pierwszym, który jest przeciwny przekazaniu takiej informacji, jest pan marszałek Piotr Całbecki. Wydruk z głosowania mogę Państwu przekazać. W związku z powyższym jest jakby trochę wątpliwości co do ustaleń, które pan marszałek zawarł. A co do ustaleń, które moim zdaniem otóż są takie. No jeżeli marszałek po raz drugi nie chce rozmawiać z radnymi o sytuacji w porcie lotniczym, o zaległościach, poprzednio tłumaczy, że nie są to zaległości samorządu województwa kujawsko-pomorskiego, ba, że samorząd województwa kujawsko-pomorskiego nie może uregulować tych zaległości z roku 2009 i naraz dochodzimy po pół roku do porozumienia. I teraz jest pytanie polityczne takie, czy to przypadkiem nie zbliżający się zjazd Platformy Obywatelskiej spowodował reakcję pana marszałka i dogadanie się z prezydentem Bydgoszczy w kwestii dotyczącej portu lotniczego. Ale to jest pytanie, czy marszałek, nie chcąc rozmawiać z radnymi województwa kujawsko-pomorskiego, zechce ich przekonać do tego, żebyśmy zapłacili za zaległe rachunki z roku 2009.
Niech port lotniczy nie będzie elementem przetargu politycznego przed mającymi się odbyć wyborami Platformy Obywatelskiej, bo może się okazać, że to, co zostało podjęte po wyborach, które będą 22, 24, wtedy, kiedy będzie sejmik, wcale nie będzie aktualne. Pozwoliłem sobie skierować wystąpienie do prokuratury rejonowej w Bydgoszczy, przy czym nie kieruję je przeciwko nikomu. Kieruję je w sprawie, kieruję je z prośbą o zbadanie i wyjaśnienie, czy podejmowane czynności przez samorząd województwa kujawsko-pomorskiego i w tych czynnościach nie zostało naruszone prawo. Proszę Państwa, gospodarność w porcie lotniczym w Bydgoszczy i zobowiązania finansowe budziły w artykułach prasowych, któreście Państwo pisali, wiele wątpliwości, wiele znaków zapytania. A radny, dowiadując się o takich znakach zapytania, takich wątpliwościach, musi reagować. I w związku z tym ja tę reakcję w dniu dzisiejszym podjąłem. Podjąłem je dzisiaj, nie czekając 3-4 miesiące po fakcie, tak jak to zrobił klub Platforma Obywatelska i skierował sprawę do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, bo wtedy, kiedy koledzy mieli wątpliwości, czy akcje portu warte są milion czy 4 miliony, to powinni reagować od razu. Ja w związku z tym, podejmując tę informację prasową, bo jej nie znałem, sprzed 2 dni, że klub Platforma, radny, przewodniczący tego klubu ma takie wątpliwości, po prostu od razu zdecydowałem wystąpić o zbadanie tej sprawy. Wczorajszym, w sposób nieoficjalny, została mi przekazana informacja, że otóż niektórzy radni Platformy Obywatelskiej będą usiłowali wnieść projekt dokumentu na posiedzenie Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego, który odkładał będzie zakup akcji portu lotniczego. Nie wiem, co jeszcze rządzący w sprawie portu lotniczego zechcą wymyśleć. Z tego miejsca apeluję, aby wszelkiego typu pomysły były pomysłami, w którym uczestniczy zarówno, przepraszam, a dziwne to jest, dla mnie też, ale uczestniczy marszałek i szef jego klubu, szef klubu Platformy Obywatelskiej. Żeby to nie było tak, że marszałek się umawia, a politycznie za chwilę szef jego klubu mówi zupełnie, zupełnie co innego.